Że ten pies jest kogutem. On jest kogutem. To jest kurwa kogut, nie pies. To jest kurwa kogut. On 8 z 7 walk wygrał. I to wszystkie były walki kogutów. Na śmierć i życie. Mój kurwa, moja malutka. Ty kurwa, zobaczysz, jak ty kurwa będę zagryzł wszystkie koguty. Wszystkie koguty będą zagryzione. Wszystkie koguty. 150 kogutów zagryzie. Kurwa, zajdziemy tego psa.
Jak się za coś zabieram, to robię to od początku do końca. Także w przypadku grzybiczej infekcji
Moje, moje, koguty, koguty. Ała! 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 A, ała! A, mnie jakiś kogut gryzie. Kurwa, kogut czy pies, bo już. Ała! Może kurwa, pak ma zgryz, pa. Pak ma zgryz. Ała! Ma zgryz jaki. Kurwa, pierdolę, kto ma kurwa zgryzy, to ma.